No dobra.
Witamy się tu.
Teraz, teraz druga część, druga część relacji. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tamta była w pionie, a ta będzie w poziomie. O, chcę pokazać koniecznie, jak fajnie wygląda o tej porze peron Narodowego. Bardzo fajnie wygląda, a tak fajnie wygląda Ferrari pod Narodowym. A jestem tu, o czym zapomniałem powiedzieć, z moim synem Maćkiem. Maciek się przywitał bez użycia słów.
No tak.
No tak, no tak właśnie wyszło. Podoba ci się?
No bardzo fajnie jest tutaj. Bardzo ładne samochody, bardzo starożytne.
A który, który samochód? Maciek ma, te, Maciek ma czternaście lat, yy, więc jego spojrzenie na motoryzację jest trochę inne niż moje.
No tak, no więcej nowsze.
Yy, co, tak, co innego, co innego się jemu podoba, co innego się yy, podoba mi. Yy, no dobra, a co ci się podobało do tej pory z tego, co widziałeś? A ty przeszedłeś od tamtąd dotąd prawie wszystko. To który ci się podobał tak bardziej?
Był ten je- tam z tyłu jeden żółty Chevrony, yy, ale Ferrari jest jeszcze numer więcej.
No. No ale żółty Chevrolet to jest tak naprawdę klasyka.
No wiem, ale wiesz, Ferrari to firma dobra.
Zależy. Jak się nie psuje, to jest dobra. A jak jest, a jak się zepsuje, to żaden inny nie pasuje.
No tak.
No dobra, ale to poczekaj. Żółty Chevrolet, który nie wiadomo jak się nazywa, albo Ferrari, albo
No. No. No, był jeszcze taki maluch jeden, czerwony, no.
Maluch. Proszę bardzo. I widzicie? I teraz tak, mówi się, że młode pokolenie, młode, takie małe pokolenie, to ono woli takie nowe samochody. A okazuje się, że wcale nie. Boże, ja zaczynałem w maluchu. No dobra, ale żeby nie truć, to teraz pokażemy, pokażemy im te samochody, które jeszcze tutaj są, dobra?
No.
Przełączamy się do przodu i po kolei. A, widzicie sami, o tak w poziomie to moim zdaniem dużo więcej widać. Eee, proszę bardzo, Ferrari, Mini.
Mini.
O Boże, człowiek już ma takie okulary, w których nic nie widzi, ale, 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 czekaj, spróbujemy, spróbujemy zidentyfikować, co to jest, to piękne. Charger, kurczę, no wiadomo, ale ładny Charger.
A i tutaj też jest jeszcze jeden ładny Charger. Tutaj.
Jest, bo tych Chargerów jest przynajmniej, przynajmniej kilka, proszę bardzo.
No ale zobacz na tego, na ten.
A ten, a ten.
No a ten.
No właśnie, słuchajcie, znaleźliśmy się w jakiejś w ogóle wiosce Chargerów.
I zobacz, dwóch ktoś goni.
A za wioską Chargerów jest jeszcze wioska Corvette. O, i proszę bardzo, jest Corvetta normalna i jest Corvetta Cabrio. Przypominam, że w ogłoszeniach znajdziecie Corvettę Cabrio do kupienia, ale za kupę pieniędzy. Kolega za takie auto chce, nie wiem, chyba z sześćdziesiąt tysięcy złotych albo coś. No dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Patrzymy, co tutaj jest.
Słuchajcie, zobaczcie, jaki jest tłum tych, tych samochodów i tych odwiedzających. To się po prostu w głowie nikomu nie mieści, a mi najmniej.
Jesteśmy właśnie.
Pandemia sprawiła, że wszyscy pochowali się po domach, a jak nie pochowali się po domach, Maciek, chodź za mną. Jak nie pochowali się po domach, to w każdym razie byli silnie wyczuleni na, na wszelkiego rodzaju... O, zapaliły się światełka. No, to teraz to już będzie naprawdę bomba. O Jezu, jaki ładny C X. A widziałem takiego czerwonego C X-a tutaj jechał. Czekajcie. O, tu, tu dojeżdżają. O, dobra. Tu dojeżdżają. S L, Ameryka, R sto dwadzieścia dziewięć. Dobra. Celika. Na LEDowych światełkach, bo z tego co pamiętam, to Celika aż tak jasnych świateł to nigdy nie miała.
O!
Viper. Ten sam, zobacz Maciek, Viper.
Ale ładny.
Viper, który był, to ten sam, który był w Ursusie? Nie, to po rejestracji to mam wrażenie, że nie ten sam.
Ej, ale ja już siedziałem w Viperze.
Siedziałeś w Viperze, proszę bardzo. To coś,
O, ale mocno.
Duster, Plymouth Duster, ale zobaczcie, jak to gada. O, o, bajka, dobra. A, Giulia, dobra, to jest okej, ale naprawdę nie, nie przesadzajmy.
No, Alfa Romeo, muszę powiedzieć, jest okej. Ale... Nie no wiesz, to nic nie jest na Koenigsegg.
No i tu wspaniały pick-up z takimi kołpakami, że mógłby na Słonym Jeziorze startować do wyścigów, e, na przykład na jeziorze Słonym Bonneville. Hmm? Tu proszę bardzo.
O, ale ładny Citroen.
O, Citroen to jest zawsze piękne auto. A ten jeszcze na dodatek ma śliczny kolor. Oj, oj. Tam jakieś motocykle, jakiś Ford pickup. Ford? Chyba Ford. Dobra, tutaj no, niby nic, a się schował taki Focus. I to jest Focus w wersji S T. Nie, R S. R S. Oj, oj, oj. No to grubo. Maciek, jak ci się podoba taki Focus R S?
Ha? A, wiesz, nie za bardzo, szczerze.
Nie za bardzo, proszę bardzo. Widzicie?
Nie no, ja więcej stoję na na przykład Pagani Zonda R.
Czyli... No dobra. Okej. A, no ja rozumiem. A taki Fiacik sto dwadzieścia siedem?
Bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny.
A, zgadza się. Śliczne proporcje, śliczny kolor, piękny samochód.
I nawet fajny ma ten bagażnik.
No, dokładnie.
Podoba mi się. Bym sam nawet jechał.
No właśnie.
<laughs>
Bardzo dobrze. A proszę bardzo, zobacz, jaki, jaki ten Fiacik jest stary.
Uj, uj, uj. dziewięćset siedemdziesiąt dwa.
No. Bardzo głęboka przeszłość, powiedziałbym. Okej, tu jeszcze sto dwadzieścia cztery Spider, maluch.
O, zobacz, tu też.
Dodam, że takim maluchem jak ten, mój drogi synu, jeszcze dawno, dawno przed twoim narodzeniem udałem się na przykład do Londynu.
Ja. No. Uuu.
I to nie była krótka trasa, broń Boże. To była nawet całkiem daleka trasa.
No ale tak to on jest bardzo mały, szczerze.
Bardzo mały, no ale... No, a tutaj jest maluch z otwieranym dachem, a tutaj jest Polonez, ale Polonezami się nie zajmujemy. E, przypominam, skoro już jesteśmy przy tych maluchach, że w sobotę, przypominam, przypominam, w sobotę w Inowrocławiu z kolegą Maciejem Ziętarskim prowadzimy, e, współprowadzimy Defender, super.
Ale ładny Defender. No ale zobacz, to jest taka klasa nowa.
No to jest, to jest fura, dokładnie. No, konkretna. Prowadzimy z nim e, imprezę pod hasłem e, imprezę pod hasłem zlot e, Fiata sto dwadzieścia sześć P. E, Maciek zapytał mnie e, po dziesięciu latach mieszkania w Niemczech, e, co to jest za firma i pokazał na ten tutaj znaczek. No to jest firma F S O, czyli Fabryka Samochodów Osobowych, a Fabryka Samochodów Osobowych mieściła się, mój drogi, za tym, za tym nasypem i jeszcze jakieś cztery kilometry stąd.
Aha.
Na ulicy Jagiellońskiej, e, kiedyś zwaną ulicą Stalingradzką.
A, interesujące.
Tam było F S O i produkowało samochody Fiat sto dwadzieścia pięć P, czyli takie jak ten, ten jasny, co tam stoi, i taki właśnie Polonez, jak, jak widziałeś, i jeszcze takie samochody Warszawa, który, których tutaj nie ma.
Mhm.
Korweta.
Bardzo ładny.
Korweta bardzo ładna. No dobra, słuchajcie, robi się, robi się ciemno, więc na razie się wyłączamy razem z Maćkiem.
A zobacz jak
Bardzo dziękuję Ci za współprowadzenie tej relacji.
bardzo chętnie.
Eee, zapraszamy, póki jeszcze możecie, to wpadajcie. Jest do dwudziestej pierwszej wszystko ustalone, że to się będzie działo, ale przecież po dwudziestej pierwszej nikt nie będzie stąd uciekał. Chodź, zrobimy sobie takie na, na tle narodowego, żeby nas było widać.
Stadionu. Czekaj, teraz widać to.
Teraz na, widać stadion i widać nas. Okej.
O.
Okay. Zapraszam Was serdecznie, przyjeżdżajcie, wpadajcie, bo no naprawdę pff, warto.
Fajna.
Cześć.